Ostatnio pana podopieczni wrócili z Genewy. Jest się czym pochwalić.
Tak, zgadza się. Uczestniczyliśmy w igrzyskach, Światowych Igrzyskach Sportów Walki, które były pod auspicjami Komitetu Olimpijskiego. Wystartowało prawie 1000 zawodników, także no, była to bardzo duża ilość. Były także igrzyska dla niepełnosprawnych. Także to był taki no, ewenement, można powiedzieć, w sportach walki, ale no, było widać, że ci zawodnicy po prostu było to dla nich niesamowite przeżycie. Jednak wziąć udział w takiej imprezie dla niepełnosprawnych jest to coś niesamowitego. No, chłopaki bardzo dobrze zaboksowali, chociaż było więcej szans medalowych. I tak przywieźliśmy 16 medali, 5 złotych, 8 srebrnych i 3 brązowe. Walczyli chłopcy w różnych stylach, w semi-kontakt, w light kontakcie, w full kontakcie, w kick lighcie. Także no, uważam wyjazd za udany. Chociaż na początku liczyłem na 1-2 medale, a to, co się stało, uważam za bardzo duży sukces. No po prostu trzeba trenować, trzeba mieć chęci i tyle, to jest najważniejsze. Może teraz taką zachętą będzie organizacja turnieju przez Miejski Zakład Zasobów Lokalowych i panią dyrektor Joannę Sekułę. Tutaj 24 października na auli, tutaj w tym budynku, odbędzie się turniej pod nazwą Młody Czempion Kickboxingu z takim mottem: nie bij się na ulicy, ale walcz w ringu. Także to będzie chyba taka nagroda też dla tych chłopaków, którzy walczyli w Genewie.
Startowałem w dwóch konkurencjach, light contact i kick light. W kick lighcie zająłem pierwsze miejsce, w light contaccie drugie. Ogólnie stoczyłem 6 walk. Przeciwnicy byli naprawdę dobrze wyszkoleni, na wysokim poziomie wszystko tam się odbywało. Impreza cała była świetnie zorganizowana. To samo było z backgroundem danych zawodników, wszyscy wychodzili z trenerami i tak dalej. Nie to co u nas, że czasami kolega musi stanąć u kogoś w narożniku i tak dalej. Wszystko naprawdę super.
Dwa razy drugie miejsce, raz w formule light contact, drugi raz full contact.
W jakiej kategorii startujesz?
Do 55 kg.
A w jaki sposób przygotowywałeś się i jak długo?
No, około 2 miesięcy, normalne treningi, sparingi, trochę siłowo, no i biegi na wytrzymałość.
A jakieś plany po mistrzostwach?
No, tydzień miałem odpoczynku, teraz zaczynam od nowa treningi. I teraz 24 października będą zawody u nas w klubie.
Sędziowałem te zawody, więc mogę to stwierdzić, że tak powiem, z ringu. Świetne walki, wysoki poziom.
Dużo dobrych fighterów, różnorodność formuł, więc 16 medali od Czarka dla zawodników. Naprawdę bardzo dobre walki, wysoki poziom.
No są to niewątpliwe sukcesy podopiecznych, ale wiem, że również pan jako sędzia został dostrzeżony i jakaś propozycja czeka.
No, miałem przyjemność sędziować te zawody, dosyć trudne walki, bo w Muay Thai w K1, więc bardzo trudne walki do sędziowania. Miałem też przyjemność sędziować z głównym sędzią WKN-u. Obiektywnie tylko mówiąc i żeby to nie snobistycznie nie zabrzmiało, dostałem propozycję jak na razie ustną sędziowania turnieju we Francji. No więc rozwijam się.
Iza, jako mistrzyni, powiedz nam, skąd pomysł na trenowanie tego typu sportu?
Zawsze fascynowały mnie sporty walki. A cóż mogę powiedzieć, nikt w rodzinie nie trenował z tego typu sportu. Natomiast sama indywidualnie odrodził się w głowie taki pomysł u mnie. Także postanowiłam tutaj zacząć trenować u Czarka. No i tak akurat poszło, <laughs> tak wynikło z tego, że tutaj jestem.
No ostatnio odniosłaś wielki sukces. Opowiedz nam o nim.
Nie wiem, czy można powiedzieć, że ostatnio, dosyć spory kawał czasu temu to było. Nigdy nie byłam mistrzynią Polski, ponieważ akurat tak się stało, że startowałam w formule light contact, nie były to mistrzostwa w full kontakcie. Zostałam zdyskwalifikowana na finiszu. Natomiast później pojawił się taki pomysł przez Czarka, żeby obronić mistrzostwa, znaczy obronić, startować w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Świata. No i akurat tam się udało.
Mistrz Podraza zawsze podkreśla, aby pamiętać, że najważniejszy jest trening i pokora w tym, co się robi, żeby zawsze być sobą, bez względu na to, co mówią ludzie.